A za chwilę wyprawa do najmniejszego państwa na świecie. Za mury Stolicy Apostolskiej udamy się po przerwie.
Czytał Marek Lelek.
Na każdym etapie strzeżemy najwyższej jakości naszych paliw.
Orlen. Jakość orła.
To jest piwo. Ciekawe, jak oni to robią. To kwestia górskiej wody. Taka woda jest tylko w Żywcu. Był kiedyś w browarze stary Warzelany. O piwie wiedział wszystko. Po nim przyszedł nowy. Chciał przenieść browar. Mówił, że woda jest wszędzie. I od tamtej pory nikt się już na to nie odważył.
Najlepsze piwo powstaje z najlepszej górskiej wody. Nasza pasja, twój żywiec.
Można mieć karnet na basen.
Można mieć karnet na siłownię.
Do kina.
I można mieć też pakiet internetowy. Taki karnet na internet. Bo po co przepłacać?
6 pakietów internetowych do wyboru. Najtańszy 14 zł z VAT. Zadzwoń i zamów pakiet, który ci odpowiada.
Telekomunikacja Polska.
10 tysięcy, 100 tysięcy, milion. Nieważne, ile zakrętów rocznie pokonują twoje opony. Istotne jest to, żeby trzymały się drogi na każdym wirażu. Michelin staje na wysokości zadania, aby osiągnięcia te trwały. Michelin. Największe osiągnięcia trwają.
Orlen. Jakość orła.
Faithfulness distracts me from my ever-changing common sense. Can slap me in the face and yet I watching as my
Zmień program. Zmień krajobraz.
Don't you know that I've been running from your heart, and I feel like you.
Nowy Renault Scenic.
Widzę rzeczy nieprawdopodobne. Sprawiam, że można w nie uwierzyć.
Szukam innowacji w wykrywaniu i tajemniczości, a inspiracji i pomysłowości w ujawnianiu i śledztwie. Znajduję niezwykłe możliwości tam, gdzie kryją się problemy. Nadzieję znajduję w przeciwnościach losu, natchnienie w historiach, jakie snuję. Wiem bardzo dużo. Czym jestem? Jestem odkryciem. Korzystaj z mojej wyobraźni.
W naszym poniedziałkowym wieczorze wszystko o nas. O 21:00 zgłębiamy tajemnice ludzkiego mózgu. O 22:00 niezwykłe opowieści medyczne. Skomplikowane operacje wspominają lekarze i pacjenci. A o 23:00 jak będzie wyglądać seks w przyszłości i czy nasze życie erotyczne może być lepsze już teraz. Wszystko o nas na Discovery.
Tu kanał Discovery. Za godzinę niezwykłe opowieści medyczne. Zapraszamy na spotkanie z ludźmi, którzy stawili czoła śmiertelnej chorobie i wygrali batalię o życie. Najpierw zajrzyjmy za mury Watykanu.